Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Orchideli. Dziś szarlotka, taka trochę dla leniwych, naprawdę szybka, naprawdę prosta, mieszana widelcem, tak jak mowa w tytule. Dzięki temu jest gwarancja, że w cieście nie wyjdzie zakalec. Zanim zaczniemy, chciałabym bardzo podziękować za wszystkie wirtualne kawki, które od Was dostałam. Tych, którzy są tu po raz pierwszy, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka powiadomień, dzięki czemu nie ominą Was żadne nowe przepisy. Zapraszam również do sklepu Orchideli. Dwa nowe e-booki i przepis na pyszną tartę czekają. A ponieważ szarlotkę robi się naprawdę szybko, zaczniemy od przygotowania jabłek i kruszonki, tak aby wszystko było gotowe, zanim zaczniemy robić spód. Wszystkie składniki powinny mieć temperaturę pokojową, więc pamiętaj o ich wyjęciu z lodówki przynajmniej godzinę przed pieczeniem. 1,5 kg kwaśnych jabłek myjemy, obieramy i ścieramy na grubych oczkach tarki. Przekładamy do garnka, dodajemy 3 łyżki cukru lub więcej, jeśli wolisz słodsze nadzienie, i całość dusimy przez 15 minut. Gdyby jabłka na początku przywierały do dna, można je podlać 2 czy 3 łyżkami zimnej wody. Gotowe jabłka odstawiamy na bok. 3 łyżki mąki, 2 łyżki masła i 1 pełną łyżkę cukru mieszamy razem do chwili, aż powstaną małe grudki. Kruszonkę też po zrobieniu odstawiamy na chwilę na bok. 3 szklanki mąki i 2 łyżeczki proszku do pieczenia mieszamy i dodajemy 4 jajka, 1 szklankę cukru, 3/4 szklanki kwaśnej śmietany i 3/4 szklanki oleju. Wszystkie składniki mieszamy widelcem do momentu, aż powstanie jednolite ciasto i nigdzie nie będzie widoczna sucha mąka. Ciasto wylewamy na wyłożoną papierem blaszkę 24 na 35 cm. Na wierzchu układamy przestudzone jabłka, układając warstwę jabłek w miarę równo. Całość posypujemy wcześniej przygotowaną kruszonką. Ciasto wstawiamy do wcześniej nagrzanego piekarnika, najlepiej na najniższy poziom od dołu, dzięki czemu spód na pewno się upiecze. Piekarnik nagrzewamy do 180 stopni bez termoobiegu lub 160 z termoobiegiem, a szarlotkę pieczemy przez 45 minut lub do suchego patyczka. Po upieczeniu od razu wyjmujemy ją z piekarnika i studzimy. Wierzch można posypać cukrem pudrem, jeśli na przykład wasze jabłka są mocno kwaśne.